Chciał tańczyć ze mną.
Lecą, lecą. Lecą na znowu
Znowu prosto kiedyś
ładowacze Waldemar i Patryk, także, także lecimy dalej.
pseudonim Ryba.
Lecimy dalej, nie śpimy.
Tak. Się, się pracuje, pracuje się.
Tak. O, są kurde.
My nie potrzebujemy gimnastyki z rana.
Tak. Tutaj przychodźcie do nas, to zobaczycie, jaka siłownia.
Parę ton można przerzucić i koniec.
Tak.
Znowu. Nie poszło, nie poszło. Nie, nie, nie do końca. Wyhamowałem w ostatniej chwili.
A, no to dobrze. To dobrze.
Jednak dopiero niektóre jeszcze punkty później docierają.
<laughs> Dobrze, że chociaż coś działa, nie?
No, zaczynam funkcjonować. Wczoraj pochlałem trochę.
Ale już, do, już Patryk dochodzi do siebie, także, także będzie wszystko ok.
Pierwsze sygnały myślenia już są.
Jeszcze, jeszcze ze cztery worki i będzie już jak nowy.
Teraz nic nie było. Marian. Będzie rządzi. Czemu ty to utrudniasz? Ty co? Poprzeczkę sobie stawiasz wyżej. Tu, przez tą dziurę.
No dobra. Dobra jest.
<clears throat> Chyba nie chciałeś...
Waldemar, Waldemar lubi sobie utrudniać.
Łapę chyba chciałeś. Robiłeś akurat łapę.
No, akurat, akurat Bicka wtedy, kurde, to wiesz, dlatego.
<laughs> Tak, tak.
Ale lecą! Lecą, lecą.
Lepiej. Jak po dobrej mewce.
Tak jest. <laughs> Tu się nie śpi, tu się jedzie, dobra.
Dobra.
Pełny. Yy, operator Patryk tam wjeżdża ciężkim sprzętem. Także zobaczcie, tutaj załącza. Zaraz przekręca kluczyk, odpala. I tak, tak to właśnie. Zaraz będzie. Start. Podniesie trochę do góry. O. Eee, tak, tak. Także tak, tak to leciało. Powiedz tu kilka słów jeszcze.
Co mogę powiedzieć? Skończyłem trzydzieści lat.
O, <laughs> haha, i niedługo impreza, gruba impreza u Patryka.
<laughs> W sobotę!
Trzydziestka w sobotę w Starym Kurowie, także, także bądźcie z nami i lajkujcie, subskrybujcie. Także, także pozdrawiam, pozdrawiamy i lecimy, lecimy dalej z tą robotą.
Dokładnie tak, pozdro.